Poranna rozmowa Radia Opole.
W minionym tygodniu świętowali kolejarze, no ale pytanie jest takie, czy z punktu widzenia spółki Polregio i naszego województwa no, mieli co świętować?
Znaczy, świętować warto, bo kolejarzom warto dziękować za ich pracę, bo to jest naprawdę trudna praca, która nie zawsze spotyka się z takim, powiedzmy, szczerym entuzjazmem ze strony pasażerów, bo wiadomo, pociągi się często spóźniają, rozkład często jest niedopasowany do naszych potrzeb, no ale to nie jest wina tych ludzi, którzy tam pracują, bo oni naprawdę poświęcają swoją energię na to, żeby wykonywać swoją pracę dobrze. Natomiast no, system jest trochę może źle ustawiony, a my niestety mamy, albo może stety, bo w ostatnich latach permanentnie do czynienia z bardzo, bardzo poważnymi remontami na liniach kolejowych. I one niestety najbardziej odbijają się właśnie na pasażerach kolei regionalnych, bo na kolei jest priorytetowanie na rozkładowe, w związku z czym te nasze koleje regionalne są gdzieś tam na końcu i trzeba zawsze przepuścić pociągi o wyższym priorytecie, w związku z czym <clears throat> to stąd wynikają te problemy. Natomiast świętować, no, na pewno jesteśmy w takim momencie dosyć trudnym, jeżeli chodzi o kolej, dlatego że z jednej strony odbudowujemy się po pandemii. Pandemia bardzo mocno uderzyła w kolej, bo no, same ograniczenia ustawowe, które wynikały z tego, że mogło być tylko 50% pasażerów i tak dalej, no a koszty były podobne jak dotychczas, spowodowały, że ta różnica między tym, co wpływa z biletów, a tym, co rzeczywiście kosztuje, no znowu się rozszerzyła. My mamy, proszę sobie wyobrazić, że w przyszłym roku do zapłacenia 100 milionów złotych już bez mała dla Polregio tej rekompensaty, czyli tej właśnie różnicy między tym, co wpływa, a tym, co kosztuje. Przypominam, że jeszcze 3 czy 4 lata temu płaciliśmy 48 milionów, więc no, to pokazuje
Ale to koszt ceny energii się tak odbija na tym?
energia, paliwo, czyli bo część to są oczywiście pojazdy spalinowe, opłaty bardzo duże, to są opłaty dostępowe do infrastruktury, czyli możliwość korzystania z torów najzwyczajniej w świecie, bo no, to co wszędzie.
A co tutaj podrożało? Tory jak były są.
To są koszty, które określa spółka PKP PLK. Ona ma swoje również koszty i przelewa to na tych, którzy korzystają. Ale ma pan rację, że to jest duży problem, bo my przekładamy pieniądze publiczne z jednej kieszeni do drugiej kieszeni i tak naprawdę nie rozwijamy naszej siatki połączeń, czy nie dostosowujemy jej do potrzeb mieszkańców, tylko dlatego, że nas po prostu najzwyczajniej w świecie na to nie stać. A dlaczego nas na to nie stać? Dlatego, że Pieniądze idą do innego rodzaju instytucji publicznych. I to się tak kręci. I ja od dawna mówię o tym, że bez takiego systemowej zmiany myślenia o kolejach w Polsce, to my nie osiągniemy jakiegoś takiego cywilizacyjnego przeskoku, bo mam wrażenie, że w Ministerstwie Infrastruktury, może się mylę i może to jest niesprawiedliwe, ale popieram to na swoich doświadczeniach i obserwacjach. Myśli się wyłącznie o tym, co jest bliższe, jak to ciału koszula. PKP Intercity jest oczkiem w głowie ministerstwa, dlatego że to jest spółka, której organizatorem jest właśnie Ministerstwo Infrastruktury i do której musi również dopłacać oczywiście.
Ale z punktu widzenia użytkownika kolei, to tą koleją najbliższą jest kolej regionalna, bo on dojeżdża do pracy koleją regionalną.
O, no więc, no to jest świetnie, że pan redaktor to mówi, bo pan wyjął to z ust dosłownie. Też to zawsze powtarzam, że najistotniejsze dla mieszkańców, dla wszystkich mieszkańców całej Polski są koleje regionalne, bo no, ileż razy w roku korzystamy z przejazdów międzywojewódzkich. Są tacy, którzy korzystają codziennie. Oczywiście jest jakaś grupa ludzi, którzy dojeżdżają do pracy na przykład do Wrocławia z Opola i jeżdżą Intercity, ale jednak, nie wiem, przytłaczająca większość pasażerów w Polsce to są pasażerowie, którzy dojeżdżają do pracy, szkoły, szpitala, do urzędu, kolejami regionalnymi, do większego miasta załatwić jakieś swoje potrzeby życiowe i dla nich właśnie to priorytetyzowanie kolejowe jest absolutnie postawione na głowie, bo to oni muszą zdążyć do pracy, a nie ci, którzy jadą do sanatorium na przykład, którym parę minut w te czy we w te nie zrobi wielkiej różnicy. Natomiast ci, którzy nie zdążą do szkoły na pierwszą lekcję, którzy nie zdążą do pracy, to wywołuje poważne reperkusje. U nas trochę inaczej jest to zbudowane i mocno nad tym ubolewam, bo my jako samorządy województwa, jako organizatorzy transportu regionalnego, no trochę ostatnio się ruszyło, bo samorządy południowej Polski postanowiły jednak wspólnym głosem mówić, również w kontekście tego, jak zarządzana jest spółka Polregio, bo to też jest niezwykle istotne. Myślę, że mało ze słuchaczy wie, że to jest spółka, która ma taką strukturę właścicielską, że no powiedzmy, że prawie że 50% ma 16 samorządów województw, czyli my jesteśmy współwłaścicielami tej spółki, ale ponad 50% ma Agencja Rozwoju Przemysłu, czyli rządowa instytucja. I teraz tak, jak trzeba wybrać prezesa, czy opowiadać o historycznych zyskach i wypinać pierś do orderów, to Agencja Rozwoju Przemysłu jest decydującym wspólnikiem, no bo ma większość. Ale jak w ubiegłym roku związki zawodowe zagroziły strajkiem, zupełnie słusznie zresztą, bo domagały się podwyżek, których na kolejach w Polregio nie było od dawna, A jak wiemy, wszystko drożeje wokół. To żeby sfinansować te podwyżki, Agencja Rozwoju Przemysłu nie była w stanie nawet złotówki wysupłać. Spółka nie była w stanie wysupłać złotówki. W całości te podwyżki zostały sfinansowane ze środków budżetów województw.
No i właśnie, ale o tych przepychankach takich właścicielskich to my słyszymy od lat, odkąd właściwie ta spółka powstała. Ale ja chciałem zapytać o to, jaki będzie przyszły rok? No, czego mogą się spodziewać mieszkańcy województwa opolskiego korzystający regularnie z kolei regionalnych?
No nie wytniemy niczego. To jest, przepraszam, że tak mówię bardzo brutalnie, ale biorąc pod uwagę to, o czym powiedziałem, czyli to, że w ciągu na przestrzeni 5 lat koszty wzrosły z 47 do blisko 100 milionów złotych, to myślę, że dużym osiągnięciem jest to, że nie ograniczamy oferty przewozowej. Utrzymujemy ją na poziomie ubiegłorocznym. Powoli nam się wreszcie kończą remonty, w związku z czym no na pewno będzie łatwiej dojechać ze strony Kędzierzyna-Koźla, ale cały czas jeszcze mamy remont w Opolu Głównym, na Opolu Głównym, w związku z czym no to jest coś, co w zasadzie cały system kolei w województwie odczuwa tego reperkusje, dlatego że to jest no kluczowa stacja dla całego województwa. Więc powiedzmy sobie tak, 2023 rokiem utrzymania tego, co było, ogromnym wysiłkiem finansowym. Muszę to powiedzieć, bo te blisko 100 milionów to jest naprawdę coś, co jest ścianą dla nas jako samorządu województwa. No i na pewno dyskusje o tym, co w przyszłości. Swoją drogą, zupełnie pobocznie, rozmawiamy i z Polregio, i sami tutaj sobie tworzymy plany taborowe, czyli zakupy taborowe, bo no, czekamy na pieniądze europejskie, tak jak chyba wszyscy. W KPO również są zapisane pieniądze, które miało Polregio wykorzystać na zakup kilkuset nowych pojazdów.
To również dla kolei regionalnych?
To tylko dla kolei regionalnych. Polregio to są tylko koleje regionalne. W województwie opolskim wszystko, co nowe, jest województwa, bo myśmy to kupowali, a wszystko, co stare, jest Polregio i tak jest w całej Polsce. Tabor należący do spółki to jest tabor, który jest mocno przestarzały i spółka jak mało kto czeka na tak zwane KPO, czyli to, co te pieniądze, które są z niewiadomych przyczyn, znaczy dla nas wiadomych oczywiście i czytelnych, my ich nie wykorzystujemy, bo tam rzeczywiście ten zakup taborowy by był, a my w województwie opolskim myślimy nad rozwiązaniem, które spowoduje, że może w najbliższych latach, ja nie chcę tutaj w tej chwili mówić o szczegółach, nawet w tym tygodniu miałem takie bardzo ważne spotkanie z ekspertami, którzy zajmują się rynkiem kolejowym, abyśmy stworzyli rozwiązanie, które może będzie trochę innowacyjne, może będzie trochę, ale przede wszystkim ono oczywiście może będzie trochę bardziej ekologiczne, ale przede wszystkim ma być rozwiązaniem, które ułatwi i zachęci mieszkańców województwa opolskiego do korzystania. Ono tajemniczy, no mówimy o takim rozwiązaniu, które po prostu polepszy, zwiększy dostępność kolei.
No, tajemniczy pan jest.
Chcielibyśmy wykorzystać, połączyć te dwa światy, czyli rynek tam, gdzie się da, tam, gdzie trzeba jeździć z samochodami, bo nie wszędzie są koleje, ale dowozić pasażerów do przystanków kolejowych i na jednym bilecie jeździć na pewnych relacjach Mam nadzieję, że to w najbliższych latach nam się uda i mam nadzieję, że będzie to rewolucja, która spowoduje, że województwo opolskie może będzie pionierem, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania, czego też w okolicach święta kolejarza życzę również samym kolejarzom, bo myślę, że to znacznie poprawiłoby i warunki ich pracy, i to, że mieliby mniej takich frustrujących sytuacji, kiedy wożą powietrze.
No właśnie, tak, bo to na nich się skupiają wszystkie problemy.
Niestety.
Bardzo dziękuję za wizytę. Szymon Ogłaza, członek Zarządu Województwa Opolskiego, był dzisiaj naszym gościem.
Bardzo dziękuję.
Poranna rozmowa Radia Opole.